Witam wszystkich, tutaj BIPTOA.
Oraz Qolths i dzisiaj mamy dla was grę czołgiem VK3601H, która na mapie Malinówka.
No mapa jest przystosowana bardziej do niskich tirów, jednak wysokie tiry nie lubią, prawda?
Tak, jest raczej uważana w społeczeństwie WOTY na niskopoziomową mapę.
Chociaż ja osobiście ją lubię, taka dobra dla artylerii, a ja preferuję grę artylerią oraz dla szybkich czołgów. Ładnie można zajechać, jadąc linią A i potem następnie 0. Można ładnie tyły zajechać i podświetlić wszystko.
Tak, bardzo ładnie na górce można zająć dobre miejsce dla ciężkich czołgów i potem one mają łatwą wjazd na artylerię przeciwnika.
O, ładny strzał. Ładny strzał z takiej odległości.
Tak, a no to T-34, 127 pancerza na boku, bez żadnego praktycznie anglingu.
Mhm.
No to mogło wejść, mogło nie wejść, w każdym razie XP kasa są, nie?
No ładny strzał.
Dochodzi.
Korzystasz w ogóle z gaśnicy zamontowanej? Bo tak widzę, że ją masz, ale...
Sobie leży, nic nie waży. Jak kiedyś bym musiał skorzystać, to bym się pociął, że nie mam, a mam.
No tak, no prawda.
Kupiłem na przecenie, no to mam chyba z 20 tego, tego i ze 150 tych naprawczych.
No właściwie opłaca się tylko na przecenie kupować.
Jak jest przecena, to kupić od razu w hurtowych.
To na pewno. AMX, czyli papierowy armor.
Tak, no bez armoru praktycznie.
No tutaj widzicie, macie podgląd na jaki czołg, jaki ma armor. Tak, tutaj T44, które...
Muszę się przyznać, że od ostatnich kilku gier zmieniłem sobie czułość na trybie snajperskim i gra mi się o wiele lepiej z mniejszą czułością.
Nie wiem, ja bym musiał sobie wręcz powiększyć, ja jednak lubię dużą czułość na tym.
No ja miałem problemy z malutkimi takimi korektami, dokładnie gdzie strzelić.
No, to może tak, może tak.
Ja raczej dużo gram tank destroyerami, no to
O, myślałem, że trafisz.
gry są powolne bardzo i nie ma za bardzo co nagrywać z nich, więc takie...
No tak, tank destroyer to jest... Tak samo artyleria, albo jedna gra to wygląda, że siedzisz 20 minut i nic nie robisz, albo cały czas...
Tak, no albo jest epicka, albo po prostu no nic się nie dzieje.
No, zastanawiałem się, czy nie wrzucić jakiejś gry z artylerii, ale trzeba by znaleźć jakąś taką interesującą.
Tak.
I możliwe, że dużo editingu musiało być po prostu, wycinania tych nudniejszych, no bo naprawdę zdarza się, że 5 minut się nawet stoi i nie ma żadnego czołgu, bo wszyscy się bronią. Zwłaszcza na wyższych tirach.
A tutaj od kilkunastu sekund próbowałem coś zrobić temu T-44. No niby technicznie rzecz biorąc to miałem szansę przebić, ale jakoś nie wchodziło.
No ale nie trafiałeś.
Trafiałem właśnie, ale w to miejsce, gdzie ma dobry
No, o, to było szczęśliwe trafienie, takie zupełnie chyba pomiędzy wieżyczkę.
pancerz. Tak.
A, mhm.
T-44. No bokiem miał wieżę, nie?
No to tam.
Tam słabszy armor dużo. Zdarza się.
Tak, znowu tutaj.
Tutaj chciałem chwilę zaczekać, bo nie ma sensu pchać się jako pierwszy do szarży. Z tego cała drużyna chciała się zgrać,
No tak. No ale widać, to jest ładna rozmowa.
żeby
Wszystko planowanie. No to jest właśnie najważniejsze w grze, żeby tak jednak był kontakt.
Tak. I musieliśmy teraz się śpieszyć. Tak. Musieliśmy się śpieszyć, bo w bazie został tylko T25 AT z chyba pomocą jednego Pantera.
O, Isa ładnie trafiłeś.
Tak, trafiłem w radio chyba. <laughs>
Właśnie to mi brakuje jakiegoś moda, może jest mod, nie wiem, żeby pokazywało uszkodzenia, jaki niszczymy moduł. To by się przydało jednak.
W tym momencie tutaj już myślałem, że ten szluger jest po prostu nieżywy, ale patrzę, nikt go nie dobija, no to mogę się połasić na fraga.
No tak.
Zostałem z tyłu jako taki support, bo moje działo ma wbrew pozorom dużą siłę damage'u, słabe przebicie.
No właśnie, VK ma bardzo i zasięg ładny.
Tak, słabe przebicie, ale dużą siłę. Jak przeciwnicy są tacy wysunięci, to można łatwo ich złapać kilka ładnych strzałów na nich.
No.
To w sumie już mogłem jechać. Ale jeszcze jeden strzał wszedł.
O, to było ładne trafienie. AMX piątka. Zapominam podświetlać trochę sobie czołgi.
Ja podczas gry cały czas sprawdzam, ile kto ma życia altem.
No. O, no, ładnie. No faktycznie, to było takie bardzo ładne pod względem taktycznym.
Tak, no ciężkie czołgi wyjechały, popodświetlały, wzięły na siebie cały ogień przeciwnika i mediumy mogły spokojnie sobie wszystkich wystrzelać razem z naszą artą, z Hamelkiem. Trzeba było się śpieszyć, bo w bazie już AMX 50-120 był naszej.
No i tam prawie nic już nie mieliśmy do obrony.
No tutaj nieszczęśliwy w tego Hamela.
No, pudło, pudło.
Bardzo nieszczęśliwy. Ale no to takie rzeczy to się dzieją, jak ma się załogę na 90%, czego nie można wymagać lepszego.
No i ładna gra. Jeden czołg został, no. To gdzie on jest sam? Aha, tutaj. Myślałem, że inny.
W kącie. Już nic nie zrobię, za wolny jestem.
Ale bo to jest najwyższy już silnik, czy jeszcze jeden jest?
Jeszcze jeden jest, który daje chyba dodatkowe 100 koni mechanicznych. No już bardzo blisko jestem do niego.
No właśnie.
Powinno mi się dużo lepiej grać.
Ja będę musiał się skupić na VK. Przepraszamy za drobne problemy techniczne i wracamy. No,
No, nie ma tu za dużo co podsumowywać. Fajna gra na mapie, która raczej
fajna nie jest.
fajna dla zwykłych tirów nie jest, bo tylko jest jedno miejsce, gdzie można jechać. Nic się kreatywnego na niej nie zrobi.
Ale gra pokazująca bardzo ładnie zalety gry wspólnej, no bo jednak wy przepchnęliście całą grę.
Tak, to na wyższych tierach to już można się pobawić w jakieś tam taktyczne, grupowe jakieś ataki, a nie wszyscy na pałę te losowo w każde miejsce, byleby kogoś złapać i zabić.
No, zwłaszcza, że graliście przeciwko paru osobom ze wspólnego klanu, trzem.
No tak, no po prostu nie trafili chyba na dobrych graczy.
No, zawsze tak można dobrze podsumować. No dobra, to dziękujemy za uwagę i na razie.
No pa, życzę miłego dnia.
Cześć.